Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Aniona Shinikachi, cześć wszystkim. Dziś przed nami, no właśnie, nowy Hyundai Kona. Mamy już w gamie koreańskiej marki Batmana, czyli oczywiście Hyundai'a Tucsona. Nastał czas na Robocopa i wchodzi nowa Kona. Samochód, podobnie jak to inne modele właśnie koreańskiej marki, ma być ciekawy stylistycznie. I idąc po kolei, na przykład Elantra. W teorii nudny, rodzinny sedan, ale wizualnie kawał świetnej roboty. Podobnie jak Tucson, na pewno się wyróżnia, stylistycznie oczywiście kwestia gustu dla klienta. Potem jest nawet Santa Fe, także jest ciekawy. No i oczywiście Ioniq pięć i sześć, także kawał dobrej stylistycznej roboty. Nastał czas na odświeżenie Kony, czyli bardzo mocnego bestsellera właśnie na europejskim rynku. Nowa Kona bardzo się zmieniła pod kątem stylistycznym. No i zobaczymy, jak to właściwie wygląda, jak to jeździ pod maską. Zamontowany jest najmocniejszy silnik benzynowy i napęd na cztery koła w najbogatszej wersji wyposażenia. Samochód trafił w moje ręce dzięki uprzejmości grupy Nawrot w Długołęce. Zarymowane to zapraszam Was na test.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy na stylistykę przedniej części nowej Kony, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, moi drodzy koreańscy widzowie, czy macie oczywiście subskrypcje, dzwoneczki i łapki w górę na kanale Carolewski, bo dzięki tym wszystkim wskaźnikom po prostu rozwijam ten kanał i odbieram coraz to ciekawsze nowości na testy dla Was. No właśnie, nowa Kona. Jaka jest? Na pewno jest stylistycznie ciekawa. Przedni pasek LEDowy, no właśnie jak w Robocopie, ma wyróżnić ten samochód. Jest nowocześnie i jest właśnie jakość. Dosyć gładka linia przedniego pasa, a z kolei poniżej są zamontowane klapy, które się otwierają, zamykają w zależności od zapotrzebowania na chłodzenie przednich chłodnic. I również centralnie umiejscowiona kamera od systemu trzysta sześćdziesiąt. Z kolei główne reflektory zamontowane są po bokach. Także w technologii LEDowej są oczywiście dzienne, drogowe, a także mijania i w naszej wersji również kierunkowskazy. Na pewno ciekawie wyglądają, no i po prostu dobrze świecą. Kwestia oczywiście gustu, gdzie są umiejscowione. Idąc dalej, w centralnym miejscu czujniki parkowania, a także przedni radar, no i jak to w crossoverach. Kilka dokładek stylistycznych, właśnie charakterystycznych dla tego segmentu.
Im dłużej patrzę, tym jest lepiej. Auto na pewno jest ciekawe. Natomiast podzielmy się opiniami, jak się Wam podoba nowa Kona.
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Sprawdźmy, co skrywa maska naszej Kony. W tym przypadku maska się idealnie otwiera właśnie nad tą listwą ledową oczu Robocopa. Maska otwierana jest na teleskopach, więc nie trzeba jej trzymać, więc jest akcent nowoczesny w Konie. No i jednostka napędowa. Podobno nie będzie już Kony N, więc jest to w tej chwili najmocniejszy silnik dostępny właśnie w tym samochodzie. Jednostka jeden sześć turbo, oczywiście czterocylindrowa z turbosprężarką, generująca moc stu dziewięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych oraz dwustu sześćdziesięciu pięciu niutonometrów momentu obrotowego. To wszystko napędza nam cztery koła w tym egzemplarzu dzięki przekładni dwusprzęgłowej, siedmiobiegowej D C T. Do pierwszej setki osiem sekund, więc jest dynamicznie, a jak będzie z ekonomią, zaraz sprawdzimy. Teraz zobaczmy na zmiany stylistyczne linii bocznej nowej Kony. Jeżeli chodzi o długość całkowitą, niewiele ponad cztery przecinek trzy metra. To wciąż kompaktowy crossover do miasta. No może już troszkę S U V, bo jednak napęd na cztery koła ma, ale chyba jednak pod kątem gabarytów to wciąż crossover. Z elementów stylistycznych sporo się dzieje. Sami zobaczcie na ilość przetłoczeń na przednich i tylnych drzwiach. Jest tego dużo, sporo załamań, sporo tam takich różnych ciekawych, takich ostrych kształtów. Również dokładki stylistyczne, jak to we wszystkich crossoverach, na nadkolach, a także w dolnej części progów i drzwi, które nam oddzielają dosyć fajnie właśnie ten dół od samego lakieru. I również taki ładny zabieg, czyli listwa tutaj chromowana poniżej linii okien, aż do tylnego spoilera, która Wam znowu oddziela stylistycznie dach od nadwozia. Mamy również ciemne szyby w tylnej części i w naszej wersji pod lusterkami zamontowane są kamery od systemu trzysta sześćdziesiąt. Zwróćcie również uwagę na felgi. W naszym egzemplarzu felgi osiemnaście cali, które po prostu dobrze wyglądają i mamy coś, co jest bardzo ważne, czyli jeszcze zapas opony o profilu pięćdziesiąt pięć, dzięki czemu atakowanie krawężników jest troszkę bardziej komfortowe. No i z tyłu również widzimy akcent Robocopa, czyli tą listwę ledową przez całą długość klapy bagażnika, zachodzącą nam aż na bok pojazdu. Ale idziemy sobie od góry. Zaakcentowany dosyć spory spoiler, a w nim trzeci stop, który po prostu ładnie wygląda. Dosyć spora tylna szyba z klasyczną i nieschowaną wycieraczką, a także główne lampy zamontowane są podobnie jak to było w przedniej części, również z tyłu, po bokach samochodu. W technologii LEDowej wszystko oprócz wstecznego. I również wszystko w ledzie, ale, ale rejestracja jest oświetlona klasyczną musztardową żarówą. Nie wiem czemu, to po prostu brzydko wygląda. Mamy również kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt, a także bardzo ładnie wykończony jest tylny zderzak, który po prostu dobrze pasuje do całości tego samochodu. Coś, co mi się bardzo podoba, nie ma żadnych udawanych końcówek układu wydechowego. One są, ale tylko w wersji N-Line i są prawdziwe. A tutaj po prostu jest ładny, crossoverowy zderzak.
A teraz zobaczmy bagażnik, w tym przypadku o pojemności czterystu sześćdziesięciu sześciu litrów. Jego otwór załadunkowy jest bardzo szeroki, podobnie jak niski próg załadunkowy. Wykończenie bagażnika, miękka podłoga, a także miękkie plecy bagażnika, bo boki to już twardy plastik. Mamy tu również subwoofer od systemu audio, a także z lewej strony zamontowana jest lampka LEDowa, haczyki na zakupy i na przykład kieszonka na gaśnicę. Brakuje mi gniazdka dwanaście woltów pod na przykład lodówkę turystyczną. Pod podwójną podłogą zamontowany jest u nas siateczka, jest pokrowiec na oczywiście zestaw do naprawy opony, a także wnęka, która wydaje się, że spokojnie pomieści koło dojazdowe. Praktyczny, rodzinny bagażnik.
Wnętrze.
Czas na miejsce kierowcy w nowej Konie. I w naszym egzemplarzu z tym pakietem Luxury, no przyznajcie, kolorystyka jest bardzo ciekawa. Kwestia oczywiście tego, jak dbamy o wnętrze, ale jasne wnętrze zawsze bardzo lubię. Fotele. No właśnie z tego pakietu bardzo wygodne fotele z pikowaną skórą, regulowane elektrycznie w kilku płaszczyznach. Mają także miękkie zagłówki, również regulowane, co mi się akurat bardzo podoba, w szczególności w dłuższą trasę. Co bardzo ważne, w upalne dni mamy tu również ogrzewanie, a także wentylację tych foteli. Idziemy dalej. Kierownica, która jest dosyć ciekawa i nawiązuje do kierownicy już w nowych Ionikach. Cienki wieniec, który dobrze leży w dłoni, jest bardzo prosta. Ma łopatki od zmiany biegów przekładni automatycznej, a także sterowanie multimediami i tempomatem. Koniec. Zegary wirtualne, podobnie jak stacja multimedialna, to dwa ekrany po dwanaście przecinek trzy cala. Spory ekran, w którym macie wiele możliwości konfiguracji poszczególnych widoków. W pełni wirtualne zegary, a pomiędzy nimi oczywiście informacje z asystentów, o spalaniu, danych z podróży, z nawigacji, a także z multimediów. Czytelne i proste. Stacja multimedialna z tym już nowszym interfejsem Hyundai'a, co mi się bardzo podoba, takie trochę bardziej to jest już, no, niczym w Androidzie. Są kafelki, jest to przejrzyste i oczywiście czytelne. Mamy tu również wiele ustawień samego samochodu, wszystko jest poopisywane, pewnie każdy z Was po jakichś tam już kilku minutach obcowania z tym samochodem znajdzie potrzebne ustawienia. Co bardzo ważne, obsługuje również Apple CarPlay i Android Auto, ale tylko po kablu. Wyskalowanie jest dobre, nic się nie wiesza, wszystko działa płynnie, więc tu nie mam szczególnych uwag do działania stacji multimedialnej. Poniżej ekranu no jest dosyć sporo przycisków, ale są one też prosto poopisywane. Szybki dostęp właśnie przyciskami do poszczególnych funkcji ekranu, również ustawienia klimatronika, ale fizyczne. I to mi się bardzo podoba, że nie ma konieczności wklikiwania się w ekran, tylko wszystko jest pod ręką, ustawienia temperatury, mocy nawiewu i tak dalej. W konsoli centralnej mamy również ładowarkę indukcyjną i dwa gniazda U S B i z tym się spotkałem pierwszy raz. Sami zobaczcie, gniazdko U S B typu C po lewej stronie ma podwójną funkcję. Albo tylko sobie ładujemy telefon, albo przełączając ładujemy i mamy też komunikację telefonu właśnie na przykład z Apple CarPlay. Ciekawa opcja.
W konsoli centralnej ustawienia od kamery, foteli, ogrzewanie kierownicy, auto hold, także wybór trybów jazd, w tym także, no tutaj chyba elektroniczna blokada centralnego mechanizmu różnicowego. Zobaczymy, jak to działa. Dosyć spora konsola centralna, solidnie spasowana, a w niej dwa cup holdery, miejsce na coś, również podłokietnik, który ma także półeczkę i jeszcze większą półeczkę pod spodem, który nie ma żadnej regulacji. Deska rozdzielcza. Uuu, tu jest zmiana w Konie, bo tutaj już nie jest miękko. Tylko nawet w naszej wersji deska na górze jest twarda, ale ten plastik bardzo ładnie wygląda. Poniżej półka przed pasażerem, która jest dosyć praktyczna, a także klasyczny schowek na podręczne przedmioty. W naszej wersji również panorama, dla Was piękne panie oczywiście z wielkie lusterko z lampką. No i zobaczmy jeszcze na wykończenie boczków przednich drzwi. Jak widzimy, jest pamięć dla dwóch kierowców, w miejscu podłokietnika i wokół klamki jest miękka skóra, sterowanie szybami, a także schowek na butelkę, który pomieści butelkę taką nawet litrową bądź maksymalnie półtora litra. Sprawdźmy teraz tylną kanapę Kony. Pod kątem miejsca bez problemu, aż, aż jestem tutaj miło zdziwiony. Na stopy jest sporo miejsca, również na kolana, a także nad głową przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć mieszczę jeszcze cztery palce w wolnej przestrzeni do podsufitki, pomimo tej częściowej panoramy, prostując swoją sylwetkę, więc naprawdę jest całkiem ok. Kanapa, no w naszym pakiecie Luxury jest po prostu luxury. Pikowana skóra, bardzo fajnej jakości, miękka i dobrze podpierająca odcinki moich podudzi. Mamy również podłokietnik, a w niej dwa uchwyty na napoje, a same oparcia tylnej kanapy są dzielone w proporcji czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, co jest fajnym elementem praktycznym. Z elementów komfortowych mamy również w konsoli centralnej dwa nawiewy, a także dwa gniazdka U S B typu C. Dla Waszych pociech oczywiście mocowania Isofix, a także siateczki w oparciach przednich foteli i również w tych oparciach są zamontowane specjalne obicia plastikowe, aby lepiej doczyścić właśnie tylny fotel po bucikach Waszych małych Brianów oraz Jessic. No i boczki tylnych drzwi. Na górze twardy plastik, wokół klamki jest już miękkie tworzywo, podobnie jak na podłokietniku. Tylna kanapa ogrzewana jest trzystopniowo, jest również kieszonka na butelkę, no ale maksymalnie pół litra. Ale pół litra to może być pół i pół. Co kto lubi.
Jazda testowa.
Czas sprawdzić, jak jeździ nowy Hyundai Kona w naszej właśnie, no bogatej wersji z tym pakietem Luxury. I to wnętrze, jestem jego absolutnym fanem. Połączenie ciemnego i jasnego materiału, rewelacja. I zaczynamy właśnie od foteli. Fotele w tym pakiecie są bardzo wygodne. Jestem ich ogromnym fanem, ale zanim powiem o tych fotelach, ajajajajajajaj, musimy sobie wyłączyć coś, czego nie jestem w ogóle fanem, czyli asystenta znaków drogowych. Jak sobie go wyłączymy, to podobnie jak to było w Hyundaiu Ioniqu szóstce i piątce, On czyta jakieś znaki. Czyta również znaki dla tirów, czyta również znaki dla traktorów i wszystkie te znaki Wam pokazuje i piszczy, że halo, halo, przekroczyłeś o dwa tą prędkość. Nie, to jest prędkość przez Ciebie wy-, wyimaginowana. Tutaj jest pięćdziesiątka, jedziemy w terenie zabudowanym. Nie było zniżenia tej prędkości, ale jednak samochód twierdzi, że było czterdzieści, więc wyłączamy sobie ten system i wyłączamy go za każdym razem, jak wchodzimy do samochodu, bo on za każdym razem, po każdym ponownym włączeniu samochodu odpala ten system. Pytam się grzecznie dlaczego. Drugim ciekawym systemem, który właśnie debiutował na przykład w nowych Ionikach i tak samo jest on w Konie, jest system rozpoznawania uwagi kierowcy. Spoko. Rozumiem jakby, że w tej chwili wszyscy patrzymy na bezpieczeństwo i to jest taka właśnie kamerka zamontowana na kolumnie kierowniczej, która się non-stop na mnie patrzy. I jak tylko zerknę na moją pasażerkę, bądź na to, jak pięknie pikowany jest ten fotel, od razu jest halo, halo! Patrzysz się nie tam, gdzie powinieneś. W porządku, dbasz o moje bezpieczeństwo, ale założyłem okulary, to już system mówi, nie widzę cię, więc patrz się gdzie chcesz. Taka jest prawda. Więc ten system po prostu oszukujemy założeniem okularów. Głupie, ale działa. Także system jest, jest takim kolejnym krokiem, no jednak w tą inwigilację kierowcy. Z jednej strony tak, inwigilujemy kierowcę, ale z drugiej strony patrzcie, że jednak samochód dba o wasze bezpieczeństwo. W tej chwili elementów, które was rozpraszają podczas jazdy, jest bardzo dużo. I właśnie ten system ma jednak trochę was tak ciągle kuć. Tak, Carolewski, nie patrz się w ten telefon. I właśnie rozumiem, że ma on swoje plusy. Jakby troszkę go hejtuję, no bo jednak jest zbyt wrażliwy. Ciągle mnie jakby, do, jakby tutaj stara się pobudzić, mimo że patrzę się ogólnie na drogę. Natomiast jednak rozumiem, po co to jest. Pewnie większość kierowców w tej chwili, tych nowoczesnych kierowców, ma sporo tych rozpraszaczy właśnie podczas jazdy. Telefon komórkowy, właśnie pasażerowie, bądź źródło muzyki. W tej chwili po prostu samochód chce, żebyście się skupili maksymalnie na drodze przed Wami i w sumie to rozumiem, ale z drugiej strony w tym skupieniu brakuje mi w tym aucie head-up display. Gdyby jeszcze to był head-up display wielki na przedniej szybie, chociażby tak jak jest w Ioniqu, nie mam uwag, ale musimy się jednak patrzeć w czytelne zegary wirtualne. I po tym przydługim wstępie wracamy do foteli. Wentylowane, ogrzewane, regulowane elektrycznie i bardzo miękkie i bardzo wygodne. Do ideału w tych fotelach brakuje mi jeszcze regulacji podparcia odcinka właśnie Waszych ud. Ale tylna kanapa i przednie fotele są po prostu bardzo wygodne właśnie z tym pakietem. Jaka jest nowa Kona? Bez wątpienia jest jakaś. I ktokolwiek nie patrzył na mnie w tym samochodzie, to tak, co to pojechało? Auto na siebie bardzo mocno zwraca uwagę. Ten przedni pas, no z tym ledowym Robocopem, podobnie ten tylny pas z tym Robocopem, po prostu się wyróżniają. Te również zamontowane nisko przednie i tylne lampy także są elementem charakterystycznym właśnie dla nowej Kony.
i zwyczajnie ciekawie wyglądają, a z kolei w nocy światła dobrze świecą, co właśnie pokazuję na przebitce. Mamy asystenta świateł drogowych, natomiast to jeszcze nie są niestety tak zwane matrix ledy, więc auta Wam nie wycinają poszczególnych pojazdów podczas jazdy w nocy, ale po prostu świecą dobrze i wyłączają światła drogowe, jak tylko zobaczą inne światła. Więc są po prostu dobre, ale mogłyby być matrixami, no ale nie są. Jeżeli chodzi o widoczność w nowej Konie, kapitalna. Akurat w naszej wersji macie system kamer trzysta sześćdziesiąt i te kamery są w rewelacyjnej rozdzielczości. Idealnie Wam pokazują obraz właśnie pod lusterkami, przód, tył, a także jak to oczywiście w Hyundaiu zawsze. Włączając sobie kierunkowskaz, mamy podgląd z prawej bądź z lewej kamery i jestem tego wielkim fanem. To jest w Hyundaiach, to jest w Kiach i to Wam po prostu pomaga, byście nie jechali zbyt blisko krawężnika, właśnie pokonując zakręt. Super. A oprócz tego spoiler lusterka z asystentem martwej strefy, wielka przednia szyba i dobrze odwzorowana tylna szyba w lusterku wstecznym. Teraz kilka słów o jednostce napędowej w tym samochodzie. Jedziemy w tej chwili w trybie Eco. Damy sobie tryb normalny, tu się nam kończy zabudowany, więc teraz sobie zobaczymy, jak od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu może napędza nam się Kona. Kickdown. Oj, nie ma wstydu. Po pierwsze dziewięćdziesiąt. Silnik świetnie brzmi, bo to są jednak cztery cylindry, turbosprężarka i skrzynia biegu jest błyskawiczna, w końcu to skrzynia biegu dwusprzęgłowa. Natomiast trzeba to na pewno wypomnieć, że jak się włączamy do ruchu, tym bardziej w trybie Eco i damy ten kickdown, a jeszcze nie daj Boże, silnik się ze start-stopu wyłączył, to naprawdę trzeba dłuższej chwili, aby samochód nam dynamicznie ruszył, na przykład ze świateł bądź na skrzyżowaniu. A to w trybie Eco. W trybie normalnym i sportowym ta właśnie zwłoka w reakcji na gaz jest już znacznie mniejsza. No i teraz kilka słów o asystentach, których w tym samochodzie jest całe morze. Tempomat aktywny, prędkość tutaj dopuszczalna, no w sumie taka. O, teraz damy sobie na spokojnie pięćdziesiąt, odległość dajmy sobie na dwójeczkę. I samochód dokładnie jedzie sam. Utrzymuje mi auto między liniami, praktycznie bez mojej ingerencji, pokonuje łuki dróg. No i działa tak powinno. Jestem wielkim fanem tego właśnie, jak działa ten asystent. O, tu była wysepka, auto pojechało idealnie, bez mojej ingerencji. Więc asystenci w trasie naprawdę są rewelacyjni. A z kolei w mieście macie asystenta wyjazdu z miejsca parkingowego, który cały czas czuwa, aby nikt Wam nie wtargnął za bądź przed samochód. I to jest w mieście także sporą zaletą. A teraz kilka słów o spalaniu w Hyundaiu Konie z tym silnikiem. W naszym egzemplarzu jest przekładnia dwusprzęgłowa i jeszcze jest napęd na cztery koła, więc jakby domniemywam, że z przekładnią manualną i napędem na przednie koła będzie on palił mniej. Natomiast w tym przypadku macie auto bardzo uniwersalne, bo szybko ruszy na śliskiej nawierzchni, a z kolei właśnie w zimie bądź w trudniejszych warunkach pogodowych macie cały czas ten napęd na cztery koła. Tutaj nawet z tą elektroniczną blokadą centralnego mechanizmu różnicowego.
Czego nie testowałem, bo ten samochód zabierać teren trochę bez sensu. Na trawie, na śliskiej trawie samochód ruszał bez praktycznie żadnego problemu. Jeżeli chodzi o spalanie, spalanie miejskie, najmniej co mi się udało zrobić to siedem i pół litra. Dobry wynik, ale przy bardzo płynnej jeździe wieczorem po Wrocławiu. Jeżeli chodzi o taką normalną, codzienną jazdę, raczej w korkach w okolicach dziewięciu. Przy mocniejszych korkach, normalnie używając oczywiście klimatyzacji, samochód pali dychę. Spalanie na autostradzie do stu dwudziestu, podkreślam, w okolicach siedmiu i pół litra. Przy stu czterdziestu osiem i pół, momentami do dziewięciu. A z kolei na krajówce do dziewięćdziesięciu i tu jest bardzo dobrze, bo samochód jak jedziemy bardzo ekonomicznie i bardzo ekologicznie, właśnie zachowując taką tą płynną jazdę w tym aucie, to nam spali spokojnie w okolicach pięciu i pół litra. A to jest już dobry wynik, jak na prawie dwieście koni w crossoverze, bądź jak to woli w suwie z segmentu C. Często w tej chwili w samochodach właśnie tych gabarytów brakuje nam trochę, żeby silnik miał więcej tego wigoru, więcej mógł iść z płuca. A tu tego nie ma. Tutaj jak już silnik się rozpędzi i poczuje ten kickdown, albo nawet tylko połowę gazu, momentalnie Was, no prawie że wgniata w fotel. Do setki osiem sekund, ale to jest taki jakby czysto papierowy wynik, bo takie odczuwalne przyspieszenie jest znacznie lepsze. I auto jest mega elastyczne, co jest bardzo w szczególności bezpieczne w trasie. I to mi się także w nim bardzo podoba. No i teraz kilka słów, korzystając z tego, że jedziemy w trasie, o wyciszeniu w tym aucie. Do stu dziesięciu w aucie jest bardzo cicho. Naprawdę jest bardzo komfortowo, bardzo elegancko. Przy stu dwudziestu już tak się robi, że gdzie tak wieje? Zamknij szybę. Przy stu czterdziestu po prostu wyciszenie jest bardzo mocno przeciętne. Nie jest złe, ale mogłoby być lepsze. To jest takie po prostu moje bardzo subiektywne odczucie, a niedawno jeździłem wieloma crossoverami i nawet w Hondzie Z-, Z R V po prostu było ciszej niż jest w Konie. Coś za coś. Jest specyficzny wygląd, jest bardzo opływowo, ale jednak to wyciszenie, no może nie jest w tej chwili najwyższych lotów. No to słuchajcie, byłem tego samochodu ogromnie ciekawy. Wizualnie naprawdę, no, mocny przeskok kolejny. Zresztą Hyundai Was nie zdążył chyba znudzić, tak? Od modelu Tucson, od modelu Elantra, oczywiście Santa Fe, a także Ioniqi piątka i szóstka po prostu wizualnie są inne. I o to w tych autach chodzi. Nowa Kona również jest inna. Samochód się wyróżnia, ale z kolei pod kątem właściwości jezdnych, tym bardziej u nas, kiedy zawieszenie jest w tym aucie takie bardzo mocno komfortowe, ale też i trochę takie responsywne, bo jednak przy napędzie na cztery koła macie z tyłu wielowahacz. Przy napędzie na przód jest z tyłu belka skrętna, więc zawieszenie jest raczej komfortowe i dobrze zestrojone, ale bardzo przewidywalne i dające fajny feedback właśnie kierowcy z tego, co dzieje się pod kołami. I auto naprawdę jeździ bardzo podobnie jak Kona wcześniejsza, a Kona wcześniejsza jeździła bardzo dobrze i ten samochód również bardzo się fajnie prowadzi, oczywiście jak na podniesionego crossovera, bądź jak to woli suwa. Oczywiście, że ma wady i zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad.
Na początek, niektóre systemy bezpieczeństwa typu rozpoznawanie znaków, a także ta uwaga na oczy kierowcy są momentami trochę nadgorliwe. W szczególności w trybie ekonomicznym, w tym trybie eko, zwłoka w reakcji na gaz naprawdę jest duża. Zwłoka w reakcji na gaz w trybie normal jest, a w trybie sport jest bardzo mała. Także brak Apple CarPlay bezprzewodowego. Jest przewodowy i działa stabilnie, czego jestem wielkim fanem, ale pewnie dla wielu z Was wolicie łączność bezprzewodową. Brakuje mi również w tych wyższych wersjach head-up display, a także reflektorów właśnie typu Matrix L E D. No i to wyciszenie na autostradzie, które jest raczej przeciętne. Bez wątpienia, tym bardziej w naszej wersji, genialne fotele, wentylowane, ogrzewane, regulowane elektrycznie, po prostu genialne fotele, które są niesamowicie wygodne w trasie, a także na co dzień do miasta. Wyposażenie. Macie wiele możliwości konfiguracji właśnie Kony pod Wasze gusta, pod Wasze potrzeby. No i od takiej wersji bardzo ekonomicznej, przez te wersje jednak bogatsze, więc dla każdego Kona jest troszeczkę inna i to spasowanie wnętrza naprawdę jest dobre. Materiały są fajne, spasowanie jest fajne. Tutaj nie mam praktycznie żadnych uwag, jeżeli chodzi o wnętrze. Opcja napędu na cztery koła. Rzadko samochody właśnie w tym segmencie mają tą opcję, a Kona wciąż ją ma i to na pewno może być dla części klientów sporą zaletą. Asystenci w trasie, którzy Wam bardzo mocno tą podróż ubezpieczniają, po prostu sprawiają ją bardziej bezpieczną. I to na pewno jest też spory plus w samochodzie nowoczesnym. Kamery systemu trzysta sześćdziesiąt, a także na koniec zawieszenie, które jest zestrojone dobrze, komfortowe, ale z drugiej strony niezbyt bujające. To jest moje spotkanie z nowym Hyundaiem Koną. Jak się Wam podoba? Bo to jest chyba w tej chwili najbardziej kontrowersyjny jakby samochód w tym segmencie, który po prostu się wyróżnia. Ale też patrzcie, jak on fajnie skręca. On nie jest w ogóle sportowy, ale tak się dobrze trzyma drogi. Słyszymy tylko takie delikatne szuranie opony, a to są ciasne winkle. I też hamulec jest bardzo taki przewidywalny. Ani za miękki, ani za twardy. Taki ma być ten hamulec. Więc samochód, który <clears throat> nie wygląda na szybki, a jest szybki. Samochód, który wygląda na kosmitę i kosmitą jest, ale jest bardzo komfortowym kosmitą. Więc podzielmy się opiniami, co byście kupili, chcąc kupić właśnie crossovera z segmentu C. Czy Kona, czy może Niro, czy coś jeszcze innego od Niemców, Japończyków. No, wybór macie spory. Dzięki bardzo, pozdrawiam.